Nieużywane urządzenia lubią się psuć. Dobre pół roku nie uruchamiałem mojego PSP-ka serii 3000 i niestety, z jakiegoś powodu napęd UMD przestał odczytywać płytki. Po włożeniu nośnika do konsolki, napęd w nieskończoność mieli grę i nie chce jej odczytać. Czyszczenie soczewki alkoholem izopropylowym nie przyniosło żadnej poprawy. A jako że lubię mieć w pełni działające i funkcjonalne konsole, zamówiłem na Allegro używany, ale sprawny napęd UMD i w dzisiejszym filmie zajmiemy się jego wymianą. Zanim zacznę rozkręcać moje PSP, koniecznie muszę ogarnąć zamienny napęd, usuwając stary smar oraz zebrany na nim brud. Następnie przesmaruję prowadnicę wazeliną techniczną, a także przeczyszczę soczewkę alkoholem izopropylowym. Z PSP wyciągam baterię oraz kartę pamięci. Plombę gwarancyjną usuwam przy pomocy gorącego powietrza, co pozwoli zachować ją w jak najlepszym stanie. Śrubokręt w dłoń i wykręcamy wszystkie śrubki. Zdecydowanym ruchem zdejmuję górną część obudowy PSP. Teraz podważamy zatrzaski, aby pozbyć się panelu z przyciskami, dzięki czemu będziemy mogli zdemontować ekranik LCD. Wypinamy 4 tasiemki połączeniowe. Pozbywamy się plastikowej zaślepki oraz znajdującej się pod nią sprężynki. Wypinamy uchwyt trzymający dysk w napędzie, który blokowany jest przez małe gumowe elementy. Płaskim narzędziem demontuję klapkę napędu i tu wypadł mi metalowy uchwyt.
Wykręcamy 4 śrubki trzymające mechanizm UMD oraz wypinamy dwie tasiemki połączeniowe. Napęd znajduje się już poza PSP. Zabieram się za wyczyszczenie kurzu, jaki zebrał się we wnętrzu konsoli. Przekładam ze starego napędu do nowego 4 gumeczki. Instalujemy sprawny napęd do PSP. Wpinam tasiemki połączeniowe i składam konsolkę do kupy. Wymiana napędu w PSP nie jest raczej skomplikowanym zadaniem oraz nie zajmuje wiele czasu. Klapka elegancko się zamyka. Montujemy sprężynkę oraz jej zaślepkę. Do montażu wyświetlacza założyłem rękawiczki, aby przypadkowo nie zostawić na nim niechcianych zabrudzeń w postaci odcisków palców.
Przed skręceniem konsolki w całość warto sprawdzić, czy napęd będzie odczytywał płytki z grami. Burnout został wykryty i uruchamia się. Teraz na spokojnie mogę skręcić konsolkę w całość. Czas na finalny test sprzętu. Na moje szczęście używany napęd okazał się w pełni sprawny i odczytuje wszystkie gry, jakie miałem okazję przetestować. Moje PSP odzyskało pełną funkcjonalność. Na koniec sprawdziłem jeszcze, jak napęd będzie radził sobie z ripowaniem dysków UMD na kartę pamięci. No i tu również nie było z niczym problemów, dzięki czemu pudełko z Burnoutem może wrócić na półeczkę z grami. I na dziś to tyle. Jeżeli materiał się podobał, zachęcam do zostawienia motywującej do działania łapki w górę oraz subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz.